Zmontujesz film?
Siemaneczko widzowie, to kolejny odcinek Żulowic. Kuba chciał się w śmieszny sposób przywitać.
Siema.
Siemka, siemka.
Zamknij się. Siema. Rąbałem drewno i jestem biedakiem.
No więc ten odcinek był nagrywany przez sekundkę, tylko się zczailiśmy, że się nie nagrywał. Więc ja na tym kawałku wchodziłem do Netheru i tyle.
Nie mam cave'a.
A!
To będzie na podatek. Oj, będzie to na podatek.
Dobra.
U kogo tak słychać auta?
Nie u mnie, bo u mnie praktycznie nic nie jeździ, bo
U mnie też.
to chyba u ciebie Karoli.
Teraz u mnie przejeżdża karetka, ale to cicho.
U mnie bardzo głośno i moi widzowie też to bardzo głośno będą chyba słyszeć. A w sumie nie, moi widzowie cicho, bo ja zapomniałem, że wyciszyłem dźwięki w tle. Dźwięki w tle takie, które wychodzą z mikrofonu czyjegoś, że wykrywa.
Ej, bo jest chyba mały problem, bo jak ja tu patrzę, to jest tak bardzo małych dzieci. Dosłownie to są 5 dorosłych krów, a jakieś, nie chce mi się liczyć, ale tyle jest tu małych krów. Weź, Karolix, jeżeli tu przyjdziesz, to zobacz.
No.
<laughs> Ups.
Ej, mam ogromnego cave'a.
Dobra, więc nie, już nie.
Jeszcze jedną.
Bo za mało do...
Co?
Jest wystarczająco.
A i dodałem już 5 bookshelfów.
Mam stek brzozowego drewna i 15.
Uwaga! Każdy dostanie premię bezpodatkową, jeśli zabierze się za kopanie kwarcu.
Ja, okej.
Ja też, ale to ja zaraz, bo muszę jeszcze do ciebie dojść.
Ja zaraz będę to robił, tylko ja muszę jakbyś... Bo
Ale Kuba, możesz po prostu TPA do mnie.
No to ja...
Będzie szybciej.
i tak ja czekam, aż mi urosną te krowy, to i tak mi się to przyda.
Mogę 6 drewna? Na razie tylko 6. Na razie tylko 6, a potem...
Bierz wszystko, nie gadaj. Nie po to tyle rąbałem.
Uuu. Kuba, ty się nadajesz na drwala.
A nie,
Dzięki. Ja idę po kwarc do Netheru. Ja na dole.
Poczekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie startujcie z kopaniem kwarcu. To jeszcze nie kop.
A gdzie w ogóle ten kwarc?
Czy mam zgodę każdego na wchodzenie do jego domu?
Tak.
na moją na razie tak, a co?
Tylko raz, tylko raz. Każdemu w rogu jego domu postawiłem skrzynkę i ta skrzynka ma być na kwarc. Więc jak ktoś zdobył kwarc, to ma tam go odkładać i potem ja go zbiorę. Dobra?
No.
No spoko.
Więc zbiory kwarcu rozpoczynam na raz, dwa, trzy!
A to jest jakiś wyścig, kto więcej wykopie?
Im więcej wykopiesz, tym większą masz premię odpodatkową. A serio, jak wykopiesz ze dwa staki, to już to zaczyna być...
Zapomniałam, że drewno się jara.
Ej, Kuba,
Spokojnie, obywatelu!
chcesz ze mną deala?
Jakiego?
Dostaniesz... Poczekaj, ile ja mam tu?
Zależy jakiego deala. Bo jak jakiegoś dobrego deala, no to... Kurwa. Jebne.
Dostaniesz 15 nie. Dostaniesz pół staka chleba, ale mi dasz pół staka drewna.
Nie mam drewna, dałem wszystko mu.
Drewno idzie obecnie na cele państwowe, więc możesz wykopać dla celów własnych.
No dobra.
No Kuba się tak tu nakopał, że tu nie ma żadnego brzozowego drewna. A ja akurat to potrzebuję.
Ej, Karoli, znaczy prezydencie.
Nie, mów Karolix. A zresztą jak chcesz.
Karol. Karol.
No.
Dasz mi ten kilo jakiś?
Jaki?
Błagam.
Nie mam za bardzo.
Jakiś kamienny.
Ja nie mam kamienia, wiesz, to jest najlepsze.
Dobra, to sam sobie. Sam pójdę.
No ok.
Ej, Maciejka, mogę jakiś kilo tymczasowo wypożyczyć?
No. Nie, nie. Ja nie mam.
Wypożyczyć.
Czekaj, ja ci mogę dać, ale to jest jedyny kilo.
Dobra.
A nie, mam jeszcze taki.
Dobra. A nie, mam. Dobra, dzięki. To ja robię typa do Tragersa.
Poczekaj, bo ja mam swój kwart. Ty idź tam, bo ja tu mam swoje złoże.
Gdzie?
Jupi!
Ej, właściwie jak ja tak teraz sobie pomyślałem, to ja wam przeszkadzam, bo im więcej ja kwarcu wykopię, tym mniej wy dostajecie premii od podatkowej.
Jak ty znalazłeś te złoże kwarcu?
Nie wiem, losowo zobaczyłem.
A no ja też mam już teraz złoże. Zapomniałam, że mam nie bez sensu netherrack.
Tylko ja chcę wam coś uświadomić, a mianowicie, że to kopanie Mogę TPA do ciebie, Kuba?
Nie, bo mam złoże.
No ale... Wyjdź z tego złoża.
Uuu, ale tam Jak wyganiać własnego prezydenta.
Akceptowałem.
A to jeszcze raz musisz.
No to tepnij.
No to akceptuj.
Ej, to była pułapka! Mogę do ciebie TPA?
Do mnie?
Tak, błagam.
Tylko ja jestem w jakimś losowym miejscu.
Dobra tam. Dobra, miałem te złoże kwarcu, ale i tak chociaż już trochę kwarcu mam.
Chcę wam coś ogłosić.
No.
Premia odpodatkowa, zbieranie kwarcu na tą premię trwa tylko... Aha, ale to się nie opłacało, tu był tylko jeden kwarc. Trwa tylko przez pół godziny. Zbieranie kwarcu na premię odpodatkową trwa tylko przez pół godziny. Potem już ten kwarc się nie liczy. Więc Luka chyba nie dostanie za dużo.
Ale, no może i tak, ale nawet nie wiecie, jak ja mam plan zagłady nad podatkami.
Nie rób tak, bo brzmisz jak koza.
Me.
No.
Teraz jeszcze bardziej.
No właśnie.
Me.
Brzmisz jak Messi.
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 Ronaldo lepszy czy Messi?
Oczywiście, że
Messi?
Maradona.
No w sumie
Tylko Lewandowski.
Nie no, troluję. Najlepszy jest...
lewy.
Co?
Mam złoże kwarcu moje. Moje wymarzone.
Najlepszym piłkarzem według mnie, w sensie moim ulubionym, na pierwszym miejscu Lewy, na drugim Harry Kane, a na trzecim chyba Messi. Nie no, żartuję, Ronaldo lepszy.
O, dobrze.
Pierwsze miejsce Lewy, drugie Harry Kane, trzecie Ronaldo, czwarte Maradona, a piąte może Messi. Ale Messi... O, nie! Na pierwszym Lewy, potem Szczęsny, na trzecim Harry Kane, po Harrym Kane'ie Cristiano Ronaldo, po Cristiano Ronaldo Maradona, po Maradonie Gikiewicz, po Gikiewiczu Messi.
Dobra, to ja idę po kwarc. Albo i nie.
Dobra, wykopałem te złoże, to teraz się mogę... Teraz to ja się mogę zwijać powoli.
Nie, bo Kuba chyba nawet nie wie, gdzie jest takie jedno miejsce, gdzie jest pełno kwarcu, a jak ja raz szedłem, to ja źle skręciłem i tam było kwarcu do potęgi.
Ale wiesz, że mogliśmy znaleźć to miejsce i cały kwarc z tego miejsca wykopać? Ej, a pytanie, jaki jest najlepszy klub? Klub.
Polska.
<laughs>
Znaczy tak jakby nie
Polska to jest reprezentacja, a ja pytam o klub.
No to klub to...
Nie mogę wyjaśniać takich rzeczy. Bo każdy ma swoje tereny i każdy ma swój lepszy klub.
Masz powiedzieć, masz powiedzieć.
No.
Trzeba wybrać, po prostu każdy ma swój ulubiony.
Nie no, ale on ma rację akurat.
Klub z Polski i klub z...
Twierdza! Twierdza!
Twierdza czy bastion?
Twierdza albo bastion.
Jezu, nie strasz, szczerze nie strasz.
Ja tylko chcę zobaczyć, gdzie jest to miejsce. Nie będę ci kradnąć.
Ej, może ktoś do mnie typia? Dobra, ja się do ciebie tepam, Karol.
Nie mogę.
Kto wymyślił do tej gry te chodzące gówno?
Tak. TPA do mnie, Maciejka.
A ja?
No, ty nie, bo on jest obok swojej sekretnej strefy kwarcu.
No ale ja mu nie zabiorę jej.
No TPA do mnie, bo ja jestem w tym miejscu. No Luka!
Ale ja mu tego nie zabiorę.
Ej, już.
Ale ja mu tego nie zabiorę, Karoli.
Bruch?
Mogę tepać.
O co tobie chodziło, że nie masz strefy?
O co ci chodzi?
Dobra, mogę do kogoś typa.
No TPA accept.
Ale cham z ciebie, Karoli.
Co ja zrobiłem? Ja po prostu...
Ostatni raz TPA accept, bo mi się wywaliło.
A ty się zgadzasz, Luka, żebym tepnął go?
Nie.
No to wy chamy jesteście obydwa.
Co ja zrobiłem?
No właśnie.
Nie chcesz typa.
No, bo ja nie chcę zdradzać lokalizacji Luki.
Ale to jest moja strefa.
Bo on nie chce.
Jezu, ja myślałam, że tam jest mini villager.
To jest prawo do prywatności.
Tak. Mhm.
No tak.
No, gdyby trochę użył swojej mózgownicy, to pewnie by nas znalazł, nie? Ale...
Luka, Luka, on jest za nami.
No.
On jest niedaleko. Luka.
A ja mam... A te... No.
Mateo.
Ja już wiem, gdzie wy jesteście. Idę tam. Znajdę was.
Zaakceptowałem Luka.
O, teraz mnie.
Idę po ciebie, Karol. Tak.
Karolix, co to było?
Ale co?
Widziałem co.
No kwarc.
No a to jest moja strefa.
Tylko ty wiesz, że ja ją całą obrabowałem. AFK. A dobra, kończę odcinek.
Pa, pa, widzowie.
Albo jednak nie.
Aha.
<laughs> Wy pożegnaliście się z widzami. A jednak nie kończę.
Aha.
Ej!
No.
Znalazłem was.
Tak, to prawda.
Mam wasze ślady.
Tylko wiesz, że my byliśmy w różnych miejscach.
Obmyk szukający Happy Gasa.
Rel.
Dobra, teraz mogę typy do ciebie?
Nie. Bo ja jestem wciąż obok strefy.
No i co? Ale ty sobie możesz kopać oczywiście, a ja nie mogę.
Nie, on nie może kopać.
Nie. No.
Mam was.
A jeszcze Kuba właśnie chce złamać zasady.
Widzę kogoś. A kogo ja tu widziałem? Widziałem jakiegoś dzbana tutaj.
Mówi to dzban.
Kogoś nick.
Mówi to dzban.
Ej, Rel.
Rolowaty to jesteś ty.
Relowate to jesteś ty, jak to brzmi.
<laughs>
Mam tutaj kogoś.
Ja już jestem daleko od tej strefy. <laughs> Brach! O, matko!
I tak już do dawna wiem, gdzie to jest.
Ale moim zdaniem, ale kwarc, nie? Jakoś się wygląda jak jakieś ślady po pazurach, nie?
No ale wiesz, że kwarc istnieje w realu?
No wiem, ale ruda tego to wygląda jakby jakiś, nie wiem.
A kwarc z piaskiem równa się szyby w realu.
O.
Idę tam do tej strefki.
Ej, ale dosłownie, ten kwarc w Netherze wygląda, jakby był jakiś, nie wiem, jakiś tutaj mutant, który zrobił ślady pazurami.
Ale pamiętaj o kościach.
No właśnie, więc to kolejna. Wiesz, ale jak Nether skrywa jeszcze większą tajemnicę, niż my sobie możemy to wyobrazić.
Mogę do ciebie, Karol, typia?
Obecnie nie mogę, bo jestem w bardzo wysokim miejscu, w którym od razu spadniesz i się spalisz w lawie.
Ja jestem obok Karoliksa, to jest najlepsze.
Nie. Dobra, zrób Łukasz typia.
I to mogę potwierdzić, bo jestem obok niego i też mam tą samą sytuację.
Dobra, ale ja nie zlecę.
Brach.
Jak wykopię rudę, to cię mogę tepnąć, bo byłem obok ciebie. Karolix.
Tu odkładasz kwarc. Nie no, więcej masz.
Jeżeli mam dwa
Cały kwarc tu odkładasz, bo wiem, że więcej masz.
Nie. A sprawdź sobie mój ekwipunek. No sprawdź. Dawaj.
Aha. Tylko tyle masz?
Mhm.
To smutno.
Ej.
Ej, dobra. Ja kończę ten odcinek. Papa, sayonara widzowie.